Dzień dobry. Szanowni Państwo, zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata. Dzień dobry. Witam i pozdrawiam słuchaczy sieci Polonijnego Radia w Ameryce i tych, którzy słuchają moich felietonów i komentarzy dookoła świata poza Ameryką, korzystając z YouTube. Serdecznie pozdrawiam kontynentalną Amerykę, międzynarodowych słuchaczy moich felietonów, Polaków, rodaków dookoła świata. Szanowni Państwo, z kategorii wydarzenia specjalne zobrazuję sytuację w Wenezueli z pytaniem, czy rozpoczęło się odliczanie do rozpoczęcia demokratyzacji Wenezueli. Nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie fakt, że pojawił się nagle wenezuelski Dymitri Samozwaniec z pełnym błogosławieństwem Ameryki. Od środy dwudziestego trzeciego stycznia wydarzenia nabrały gwałtownego przyspieszenia. Wenezuelski samozwaniec Juan Guaido ogłosił się prezydentem bez wyborów, ale z poparciem Ameryki, Brytyjczyków, Izraela, Brazylii i Kolumbii. Legalnie wybrany prezydent Wenezueli podjął decyzję zerwania kontaktów dyplomatycznych z Ameryką, odwołując cały personel dyplomatyczny. Prezydent Wenezueli Maduro zerwał stosunki dyplomatyczne z Ameryką po tym, kiedy prezydent Trump uznał wenezuelskiego samozwańca i ogłosił swoje poparcie dla niego. Kilka godzin po ogłoszeniu przez prezydenta Maduro zerwania stosunków dyplomatycznych z Ameryką i odwołania amerykańskich dyplomatów, Mike Pompeo z Departamentu Stanu oświadczył, że urzędujący prezydent Nicolas Maduro nie ma uprawnień do odwołania amerykańskich dyplomatów. Sekretarz Pompeo wezwał prezydenta Wenezueli Nicolasa Maduro, aby ustąpił ze stanowiska. Pompeo zaapelował do wenezuelskiej armii do wspierania wysiłków na rzecz przywrócenia demokracji, czyli innymi słowy do buntu przeciwko prezydentowi Maduro. Z kolei samozwaniec Juan Guaido oświadczył, że udzieli amnestii urzędującemu prezydentowi. To, o czym mówię, proszę Państwa, to fakty, nie z kategorii do, z kategorii science fiction. Mimo że wydarzenia, o których mówię, są z ostatnich dni, są też nieco spóźnione, ponieważ wtedy, kiedy doszło do oficjalnego poparcia wenezuelskiego samozwańca przez Amerykę i Zachód, to oznacza, że decyzje zostały już dawno podjęte, a teraz weszły w fazę realizacji. W dalszej części antenowego spotkania przypomnę wcześniejsze utarczki Wenezueli z Zachodem. Szanowni Państwo, skoro Ameryka i Unia Europejska naciskają na ponowne rozpisanie wyborów, to tak samo można odnieść do Francji. Rząd Ameryki i Unii Europejskiej powinny wybrać nowego prezydenta Francji. Przecież demonstracje trwają od dawna, a ponadto Francja przekracza dopuszczalny w Unii Europejskiej deficyt budżetowy, łamiąc unijne prawo i standardy. Ale nie ma o czym mówić, bo Francja to Francja, inna elegancja. Polska tej innej elegancji ze strony Unii Europejskiej doświadcza od dawna. Włoscy politycy Matteo Salvini, Luigi Di Maio oraz Giorgia Meloni publicznie oskarżyli prezydenta Francji o kolonizację afrykańskiego Sahelu i jego grabież przy pomocy francuskiego franka. Trzej włoscy liderzy prawicowi wezwali władze Unii Europejskiej do nałożenia sankcji na Francję. Ponadto włoska prasa przypomniała, że w dwa tysiące jedenastym roku libijski przywódca Muammar Gaddafi planował zastąpienie francuskiego franka nową walutą panafrykańską opartą na dinarze libijskim i wspartym znacznym pokryciem w złocie posiadanym przez Libię. Libię zbombardowano, a Gaddafi został zabity. Amerykańska sekretarz stanu wtedy, Hillary Clinton, od swego bliskiego współpracownika na Bliskim Wschodzie otrzymała e-mail, z którego wynikało, że kwestia zmiany waluty była głównym powodem ataku francuskiego na Libię. Ale Francja to Francja i tak dalej. Czyż nie tak? A patrząc na amerykańskie podwórko, czy w Ameryce pani Hillary Clinton ma prawo ogłosić się prezydentem? Przecież wokół wyboru Trumpa jest tak dużo kontrowersji i zastrzeżeń powyborczych. Pozostawiam to do indywidualnego przemyślenia. Proszę Państwa, wydarzenia wokół Wenezueli i naciski z zewnątrz są kontrowersyjne, ponieważ Maduro został wybrany prezydentem w powszechnych wyborach. Wnioskować należy, że nie uzyskał akredytacji światowej finansjery. Jak do tego odnoszą się media głównego nurtu piszące po polsku w Polsce?
Niektóre z nich tłumaczą, że prezydent samozwaniec w Wenezueli uzyskał poparcie parlamentu. Co za bzdury! Przecież prezydenta nie wybiera parlament, a jest wyłoniony z powszechnego głosowania. Być może to uzasadnienie piszących po polsku niektórych bajkopisarzy jest na zasadzie głupi takie bajeczki kupi. Przekaz powszechnych, manipulujących prawdą mediów na temat Wenezueli jest niezmienny od lat, informując o próbach wprowadzenia Wenezueli na drogę wolności i demokracji, w cudzysłów ująć. Zapewne powodowany tą szlachetną retoryką, noblista prezydent Barack Obama w dwa tysiące piętnastym roku wydał dekret, w którym zapisano, cytuję, Wenezuela zagraża bezpieczeństwu narodowemu Ameryki. Koniec cytatu. Dzisiejsi dowcipnisie, hipokryci ubolewają, że wenezuelski Maduro zwyciężył różnicą zaledwie ponad dwieście trzydzieści cztery tysięcy głosów. Zaledwie. Czy ktoś pamięta, jaką różnicą zwyciężył Bush w konkurencji do Al Gore w dwa tysiące, w dwutysięcznym roku? Ostatecznie różnica między Bushem a Gore na Florydzie wynosiła zaledwie pięćset trzydzieści siedem głosów. Fakty pozostawiam do indywidualnej oceny. Bajkopisarze piszą, że Organizacja Państw Amerykańskich, czyli O P A, uznała przewodniczącego parlamentu Wenezueli Guaido, samozwańca, za tymczasowego prezydenta kraju. O P A ma swoją siedzibę w Waszyngtonie, a powstała w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. W jej skład wchodzą wszystkie Amer- państwa Ameryki poza terytoriami należącymi do państw europejskich. O P A jest uważana za jeden z trzech filarów systemu bezpieczeństwa panamerykańskiego. Organizacja Państw Amerykańskich to organizacja polityczna, wojskowa, zrzeszająca trzydzieści pięć państw należących do Ameryki Północnej i Południowej. Głównym celem istnienia O P A jest zabezpieczenie pokoju, prowadzenie wspólnych działań w przypadku pojawienia się problemów politycznych czy też ekonomicznych. Spośród trzydziestu pięciu krajów O P A wenezuelskiego samozwańca poparło zaledwie pięć państw. Niektóre zachowują neutralność, a inne popierają urzędującego prezydenta Wenezueli. Czy nie uważacie, że pisać o poparciu należy napisać wszystko? Niestety media piszą wybiórczo, bo tak pasuje w scenariusz przekazywanej półinformacji. Informacje niewiele mają wspólnego z prawdą.
Te same agencje informacyjne z Polski piszą, że w Wenezueli zbuntowała się armia. Informacje z prasy latynoamerykańskiej nie potwierdzają tych doniesień, a, doniesień, a wręcz zaprzeczają. Według doniesień prasy niezależnej armia i wysoko postawieni generałowie Wenezueli wydali oświadczenie, że popierają urzędującego prezydenta Maduro. Informacje te wydają się wiarygodne, ponieważ w mediach amerykańskich w wielu przekazach prowadzone są rozważania, dlaczego wenezuelska generalicja popiera Maduro. W sieci pojawiło się mnóstwo różnych publikacji filmowych, które budzą zastrzeżenia wiarygodności przekazu. Widzimy grupkę mężczyzn w mundurach uzbrojonych w broń szturmową. Widocznie na nagraniu żołnierze oświadczają, że nie uznają rządu prezydenta Maduro. Scenariusz znany i reżyseria też sprawdzona na przykład na Ukrainie. Nie ma informacji o manifestacji poparcia tysięcy Wenezuelczyków dla prezydenta Nicolasa Maduro z dnia dwudziestego trzeciego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. dwa tysiące dziewiętnastego roku. Szanowni Państwo, sytuacja w Wenezueli jest wyjątkowa, a ewentualna interwencja zbrojna może pociągnąć za sobą wielowarstwowe problemy o charakterze globalnym i nie tylko dla Stanów Zjednoczonych. Prezydent Trump zagroził zastosowaniem w Wenezueli opcji militarnej i ta wypowiedź prezydenta Trumpa zaskakuje. W poprzednich felietonach cytowałem Trumpa, który krytycznie oceniał decyzję ataku amerykańskiego na Irak. Postawę oceńcie sami. Patrząc na wydarzenia w Wenezueli w, w ujęciu międzynarodowym, sekretarz stanu U S A Pompeo na forum O N Z powiedział, cytuję, albo jesteście z siłami wolności, albo jesteście z Maduro i jego chaosem. Chiny, Rosja, Turcja, Iran, Kuba i Boliwia zdecydowanie poparły urzędującego prezydenta Wenezueli Maduro. Ciekawą informację pewien czas opublikowała latynoamerykańska prasa, że w dwa tysiące ósmym roku ówczesny prezydent Wenezueli Hugo Chavez udostępnił Rosji możliwość stacjonowania na wenezuelskiej wyspie około dwieście kilometrów na północny wschód od Caracas dla rosyjskiego lotnictwa dalekiego zasięgu. Wenezuelską bazę odwiedzili specjaliści rosyjscy i dowódcy sił powietrznych. Aktualnie na lotniskach Wenezueli przebywają rosyjskie bombowce strategiczne Tu sto sześćdziesiąt.
Bombowce przebyły drogę około dziesięć tysięcy kilometrów nad Atlantykiem. Stała baza na wenezuelskiej wyspie w ujęciu strategicznym w tym rejonie ma znaczenie. Amerykańska prasa pisze, że prawo Wenezueli nie zezwala na stałe bazy wojskowe, a na czasowe stacjonowanie. Pytam, kto dzisiaj przestrzega prawa? Kto mocarstwom zabroni? Prawo i oficjalne traktaty, umowy zabraniały stacjonowania i rozmieszczania wszelkiego rodzaju wojsk i systemów rakietowych w krajach byłego bloku wschodniego. Prawo zabrania organizowania ćwiczeń w krajach nie będących członkami NATO. A co z ćwiczeniami wojsk NATO na Ukrainie? Prawo zabrania udzielania kredytów i broni dla państw, w których toczą się wojny, konflikty zbrojne i tutaj znowu pojawia się Ukraina. I co? Kto Ameryce zabroni? Ameryka będzie musiała zmierzyć się ze znacznie poważniejszym problemem, czyli chińską obecnością w tym rejonie. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Chińczycy planują zakończyć budowę transpacyficznego kanału przez Nikaraguę i towarzyszącej mu infrastruktury portowej i lotniskowej po obydwu stronach kanału. Za tym wszystkim przyjdzie stała obecność wojskowa Chin w tym rejonie i to będzie głównym problemem U S A. To Chiny będą problemem. Problemy Wenezueli ze światem zachodnim istnieją od dawna. W dwa tysiące siedemnastym roku Wenezuela, pomijając dolara, podaje ceny ropy naftowej w chińskim juanie. Wenezuelska korporacja zmniejszyła podaż surowca dla Ameryki Północnej. Na rynku amerykańskim stacje benzynowe Citgo Petroleum należą do Wenezueli. Ostatnio Nicolás Maduro zażądał zwrotu wenezuelskiego złota o wartości około miliarda dwustu milionów dolarów według osób znających tą sprawę. Zdeponowane złoto znajduje się w Anglii. Nie ma wzmianek w czyim banku. To jest pytanie do was, szanowni słuchacze. Domyślać się można, że w tym samym banku jest zdeponowane złoto Polski i wielu innych państw. Jedne z największych zasobów ropy naftowej, a być może także i gazu, znajdują się właśnie w Wenezueli. Światowa finansjera ma długie nosy, czuje bogactwa naturalne na odległość i pod ziemią. Jest prawie niemożliwe, aby mieli obejść się i tylko zapachem, samym zapachem wenezuelskiej ropy.
Na to zgody demokratycznego świata być nie może. Wielokrotne usiłowanie odsunięcia Hugo Chaveza od władzy, od władzy rozpisywało przedterminowe wybory. Ostatnio piątego sierpnia dwa tysiące czwartego roku odbyło się referendum zakończone wygraną zwolenników prezydenta Hugo Chaveza. pięćdziesiąt dziewięć procent poparcia przy siedemdziesięcioprocentowej frekwencji. Opozycja zarzuciła władzom fałszerstwa. Prezydent Ameryki Jimmy Carter był niezależnym obserwatorem głosowania i zapewnił o zdecydowanej ucz- uczciwości przeprowadzonego głosowania. Natomiast w uzupełnieniu bajkopisarstwa w Polsce na tematy różne należy dodać, że dziewięćdziesiąt osiem procent kapitału mediów w Polsce jest w przeważającym oczywiście udziale w rękach zagranicznych, w większości niemieckich i powiązanych z innymi pochodzenia niemieckiego. W Niemczech jest prawo zabraniające, by obcy kapitał z przeważającym udziałem był właścicielem niemieckich mediów. A więc obce państwa mogą Polakom w Polsce dowoli paplać bzdury, wciskać co się da, tworzyć na swoją modłę światopogląd i odpowiednio ukierunkowywać, albo jak kto woli informacyjnie in-, indoktrynować. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie antenowe. Zapraszam na YouTube po wpisaniu hasła Obudź się Polsko, obudź się Polonio w kanale YouTube. Należy odszukać wideo z pełną nazwą Obudź się Polsko, obudź się Polonio. Tu wpisz wszelkie życzenia okolicznościowe. Taki jest tytuł. A tam jest pełna lista wszystkich felietonów. Dziękuję i zapraszam. Zapraszam na cykl wydarzeń specjalnych dookoła świata.